Witam serdecznie na premierze zdrapki Bonus siedem. Jest to zdrapka za dziesięć złotych z nakładem cztery miliony egzemplarzy. Główna nagroda czterysta siedemdziesiąt tysięcy i występuje w dwóch egzemplarzach, czyli jedna na dwa miliony ma główną wygraną. Tutaj są stopnie od jednego do dziewięciu. Tutaj zaraz Wam się pojawi prawdopodobieństwo wygranej. No i zrobimy całą paczkę profilaktycznie, żeby tutaj nie przedłużać. Wygrywa siódemka albo plik. Siódemka mnoży wygraną razy, razy dwa, a plik nic nie mnoży. Także zaczynamy od pierwszej zdrapki i szukamy tutaj w pierwszej. Mamy K, kawa, zegar, wiśnie, perła. O, jest plik, czyli plik nikt nic nie mnoży, ale pierwsza trafiona. Ładnie. Podkowa, gwiazda, chmura, co tutaj? Korona. O, jest pliki siedem, siedem też wygrywa. I drugie siedem. Czyli pierwsza zdrapka pięknie poszła. Pod siódemką sprawdzamy, co tutaj jest. Dycha razy da dwie dychy. Pod drugą siódemką drugie dwie dychy. I pod plikiem pewnie dyszka wpadła. Tak jest. Czyli mamy tutaj w pierwszej zdrapce pięć dych wygrane. Druga z paczki. I tutaj mamy chmura, zegar, słońce, wiśnie, biedronka, diament, kawa. Jest i plik. Druga też wygrana. I pod plikiem mamy dychę. Czyli już dwie pierwsze, sześć dyszek wpadło. Trzecia. I lecimy. Korona, kawa. Trzecia też wygrana jest i plik. Szok. I pod plikiem mamy tutaj kolejną dychę. Trzy pierwsze zdrapki, trzy wygrane, trzydzieści, siedemdziesiąt złotych. Zdrapka z numerem cztery. I mamy piłkę, diament, karta, wiśnie. No i niestety czwarta przegrana. Piąta.
Piąta przegrana. Szósta. Szósta przegrana. Siódma. Siódma też przegrana. Trzy po kolei wygrane, trzy po kolei, cztery już przegrane. Ósma. Ósma przegrana. Dziewiąta. Dziewiąta przegrana. Dziesiąta, zegar, awokado, biedronka. Ale jest siódemka w dziesiątej. I pod siódemką jest tutaj dycha, czyli dwie dychy, bo siódemka mnoży razy dwa. Jedenasta. Jedenasta pusta. Dwunasta. Dwunasta pusta. Trzynasta. Trzynasta pusta. Czternasta. Tu awokado. Czternasta pusta. Piętnasta.
Piętnasta pusta. Szesnasta też pusta. Siedemnasta. Siedemnasta pusta. Osiemnasta. Osiemnasta też pusta. Dziewiętnasta. Dziewiętnasty jest plik. I drugi plik. I pod plikiem tutaj mamy dwadzieścia i pod drugim mamy dyszkę, czyli trzydzieści zeta wpadło w zdrapce dziewiętnastej. Zdrapka dwudziesta. Dwudziesta nic. Dwudziesta pierwsza. Dwudziesta pierwsza pusta. Dwudziesta druga. Tutaj diament. Dwudziesta druga pusta. Dwudziesta trzecia. Jest plik. A pod plikiem mamy dychę zwrotu. Dwudziesta czwarta.
Awokado, korona, karta, rower, diament. No ale siódemki ani pliku nie ma. I ostatnia dwudziesta piąta zdrapka z paczki. Palma, wiśnia, kawa, korona, awokado, perła, diament, podkowa, chmury, piłka, ananas, plecak, gwiazda, rower, biedronka, klips, karta, arbuz, narty i na koniec cytryna, czyli tutaj dwudziesta piąta też przegrana. Za chwilę widzimy się na podsumowaniu całej paczki. Podsumowując, wygrane były w sześciu zdrapkach z dwudziestu pięciu. W jedynce wpadło pięć dych, w dwójce, trójce i dwudziestej trzeciej zdrapce wpadło po dziesięć, w zdrapce numer dziesięć wpadło dwadzieścia złotych i w zdrapce numer dziewiętnaście wpadło trzydzieści złotych, co w sumie nam daje sto trzydzieści złotych zwrotu na dwieście pięćdziesiąt zainwestowane. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, cześć!